Cześć, z tej strony Arwin, FitbackPL. Przez cały rok walczycie o formę, bo warto. Tak jest przynajmniej napisane na feedbacku i tak często powtarzam. Co to znaczy, że warto? Warto to znaczy, że dzięki temu, tej waszej walce, dzięki temu, że dbacie o siebie, dzięki temu, że pilnujecie tego, żeby jeść zdrowiej, dzięki temu, że się ruszacie, coś uzyskujecie. Tym czymś jest czas. Tym czymś jest zdrowie. To jest jedno i to samo tak naprawdę. Macie czas, macie zdrowie i na odwrót. I ten czas i to zdrowie służy czemuś. Czemu? Temu, żeby spędzić go z najbliższymi ludźmi, temu, żeby się cieszyć życiem, tym, co nas otacza, z innymi ludźmi. Co za tym idzie, w najbliższym czasie, obojętnie od waszego wyznania, większość ludzi będzie miało czas wolny. Moja sugestia i mój apel jest, zapomnijcie o walce. Teraz jest czas, żeby korzystać z tego, na co zapracowaliście tą swoją walką przez cały rok. Cały rok ma 365 dni. Przez te kilka dni w roku możecie już się po prostu zwyczajnie cieszyć. Zapomnijcie o wszystkich artykułach w stylu jak spalić wigilijne jedzenie, jak nie przytyć na święta, co ma ile kalorii. Zupełnie o tym zapomnijcie. W najbliższym czasie nic nie ma kalorii, ok? Umówmy się, amerykańscy naukowcy udowodnili, że w czasie świąt jedzenie ma połowę mniej kalorii. Jeżeli przy stole przebywa 3 i więcej osób, ma ich jeszcze mniej. A jeżeli przy okazji się uśmiechasz, to twój metabolizm dodatkowo rośnie. No, w związku z czym przekażcie innym, przekażcie sobie i przekażcie swoim najbliższym. Najbliższy czas jest dla najbliższych. Najbliższy, najbliższy. Także cieszcie się nim, bawcie się nim i jeżeli chcecie pobiegać, to upewnijcie się, że idziecie pobiegać z kimś, kogo po prostu dawno nie widzieliście. Nie zastępujcie możliwości spotkania innych ludzi treningiem, nie zastępujcie możliwości spotkania i cieszenia się z innymi ludźmi siedzeniem przy kalkulatorze kalorii. Po prostu się bawcie. Zasłużyliście na to, zapracowaliście na to. Ja wiem, że zapracowaliście na to, obserwujemy was cały rok, widzę, jak się męczycie. Nawet jeżeli czasem nie pójdziecie i tak dalej, to naprawdę wasze wysiłki i intencje są znane i naprawdę gwarantuję wam, zasłużyliście na to, żeby teraz te najbliższe kilka dni po prostu się cieszyć. Więc się cieszcie. Do zobaczenia na FitbackPL. Cześć!